Klient, pracując na systemie, widzi, jakie on mu daje możliwości i wpada na pomysł, to jeszcze ten proces obsłużymy, a to jeszcze ten. Dlatego to taka zabawa w zasadzie, która daje bardzo wymierne korzyści firmie, która się zdecydowała na wdrożenie. Metodyki zwinne pozwalają prowadzić mi projekty, w których nie ma na samym początku sprecyzowanej jakiejś tam wizji i gdzie, gdzie wtedy zakładamy, że podczas prowadzenia prac wyjdzie nam wiele zmian. No i właśnie tak często wygląda to tworzenie oprogramowania. Dlatego podczas tworzenia często wykorzystuje się metodyki zwinne. Klient nie ma jeszcze dokładnie sprecyzowanej wizji i funkcjonalności, których gdzieś tam oczekuje. Znaczy on wie, że czegoś potrzebuje, tylko że nie za bardzo wie, w jaki sposób to ma wyglądać.
W E R P-ach przyjęło się, że jakby ta metodyka kaskadowa to jest ta jedna, jedyna słuszna droga. Najbardziej się sprawdza, między innymi dlatego, że jest to jednak system gdzieś zamknięty, który ma skończoną ilość swoich funkcjonalności, jest przewidywalny.
Ten kontakt, jakby wziąć tak, sumować, nie? To on będzie gdzieś tam podobny, tylko że w kaskadowych metodykach jest bardzo duże natężenie kontaktu tego na początku, gdzie my tego tak naprawdę nie mamy na samym początku, bo my sobie to rozciągamy przez cały projekt, nie? Ale jakby tak to wziąć, sumować, to, to tak naprawdę ten kontakt jest i tu, i tu, nie?
Będzie podobnie.
Tylko troszeczkę przybiera inną formę.
Jeżeli chodzi o wdrożenie kaskadowe, to przede wszystkim najważniejsze to klient wie, co dostanie na koniec, wie, kiedy to otrzyma. No i przede wszystkim, chyba dla niego najważniejsze, za ile. Na tej podstawie może oprzeć swój budżet.
Ja uważam, że z kolei w metodyce zwinnej klient ma cały czas wpływ na to, jak ten system będzie wyglądał podczas tworzenia i bardzo szybko otrzymuje funkcjonalności, które realizują cele biznesowe. On nie musi czekać na zakończenie analizy, zakończenie projektowania i tak dalej. On już dostaje jakąś korzyść biznesową. Dzięki temu te, te środki, które on wydatkuje, one już zaczynają się zwracać.
Żyjemy w czasach, gdy kompetencje cyfrowe nabierają podstawowego znaczenia, także w biznesie. W tym podcaście opowiadamy o naszych doświadczeniach w przygotowywaniu i wdrażaniu rozwiązań informatycznych dla firm. Nie owijamy w bawełnę. O informatyce w biznesie. Dla kogo, jak i po co. Słuchaj nas na connecto kropka p l, Spotify, YouTube i Apple Podcast. Dzień dobry. Dzisiaj moimi gośćmi są Andrzej Łukasiak i Robert Grębosz, którzy występowali już w naszych podcastach. Jednak po raz pierwszy spotykają się razem. Będziemy rozmawiać o różnych rodzajach wdrożeń, a nawet nie tyle różnych, co różniących się między sobą. W jednych specjalizuje się Andrzej, w drugich Robert. Domeną Andrzeja są wdrożenia zwinne. Robert jest ekspertem od wdrożeń kaskadowych. Każdy zajmuje się tymi wdrożeniami od czternastu lat. Dzień dobry.
Cześć Magda, cześć Andrzej.
Cześć, dzień dobry.
Zacznę od cytatu, który tak wprowadzi nas nieco w temat. Posłuchajcie.
Wewnątrz organizacji tylko trzy zjawiska występują naturalnie. Spory, chaos i nieefektywność. Cała reszta wymaga zarządzania. To są słowa guru zarządzania, pana Petera Druckera. Wy zajmujecie się nie teorią, ale praktyką. Wdrażacie systemy do zarządzania, więc mam do każdego z Was pytanie o to, w jaki sposób wdrażanie zwinne albo wdrażanie kaskadowe pomaga uniknąć chaosu. Czym różni się prowadzenie wdrożenia zwinnego od wdrożenia kaskadowego? Proszę, ustalcie podstawowe różnice. Andrzej.
We wdrożeniach zwinnych mamy zawsze pewność na niepewność. Nie posiadamy wiedzy na temat wszystkich funkcjonalności a, i dlatego projekt e, dzielimy sobie na różne etapy. E, I te etapy, często też nazywane iteracjami, powodują, e, że każda e, taka iteracja e, zawiera w sobie tak naprawdę element analizy, produkcji oprogramowania, testowania i przekazania klientowi. No i we wdrożeniach zwinnych tych iteracji może być X. Każda iteracja jakby pozwala nam na szybkie wprowadzanie zmian, bo nie mamy jasno ustalonego jakiegoś tam zakresu. Dlatego zwinne metodyki nazywają się zwinne.
Hmm.
A metodyki kaskadowe?
No tak, to jest zupełnie przeciwieństwo, bo tutaj mamy pewność od samego początku do końca, a przynajmniej klient wie, czego może się spodziewać po wdrożeniu. E, to znaczy z-, zna termin, e, zna cenę, e, i to są jedne z ważniejszych cech, e, jeżeli chodzi o klienta, tak? E, no jednak, żeby określić te czynniki, jakim jest cena, termin i tak dalej, e, no to musimy najpierw dobrze poznać klienta. A, czyli podstawą do takiego poznania klienta to jest przede wszystkim analiza przedwdrożeniowa, a dzięki której, e, klient może się dowiedzieć, e, na kiedy i za ile będzie miał wdrożony system.
A analiza przedwdrożeniowa w systemach zwinnych?
To nie jest taka pełna <clears throat> analiza, tak jak Robert wspomniał. To jest raczej takie mikro spotkania w ramach jakby każdej iteracji, które określają, co my w danej iteracji będziemy dostarczać. Tak? My się umawiamy po prostu, co iteracja, jaki produkt dostarczymy. To się tak ładnie nazywa, jaki produkt dowieziemy, jaką funkcjonalność dowieziemy. I fakt, że klient nie do końca na samym początku jest poinformowany o jakby Całości, nie, nie widzi jakby tego wszystkiego, dopiero małe elementy, małe etapy dostarczają te funkcjonalności, ale klient może szybko reagować, może zmieniać, może wprowadzać poprawki. Tego w waterfallu, czyli w kaskadzie nie ma. Tak? Zwróćmy uwagę, że tak naprawdę kaskada to też jest pewien proces, który składa się z etapów, tylko że tak naprawdę każdy etap jeden po drugim następuje, a produkt jest przekazywany klientowi dopiero na końcu. Podczas trwania kaskady nie ma miejsca na wprowadzanie zmian, a w zwinnym podejściu te zmiany można wprowadzać w każdym momencie.
Robert, zgodzisz się?
No nie jest tak do końca, bo w kaskadowym podejściu <laughs> jak najbardziej jest miejsce na zmiany, tylko no niestety, ale tu, to jest kosztem na przykład um, raczej um, to się wiąże z, ze zwiększeniem kosztów, tak? Ze zmianą terminów. Na to się musi też zgadzać klient, tak? Więc pod tym kątem gdzieś tam mamy możliwość jakby do dokonywania zmian, jak najbardziej.
To, co, to, co was połączyło, to takie słowo klucz. Analiza przedwdrożeniowa. Klient analizę ma i w sposobie zwinnym, i w sposobie kaskadowym. Powiedzcie, co dzieje się po etapie analizy.
No, analiza przede wszystkim w tym, tej metodzie kaskadowej prowadzenia projektu uzmysławia klientowi, jaki zakres projektu i budżet przede wszystkim musi przeznaczyć na wdrożenie systemu. Tak? Analiza także przedstawia poszczególne etapy, czyli tak zwany harmonogram. To wychodzi nam z analizy. Na tej podstawie klient wie, kiedy i, kiedy i który etap zostanie zrealizowany oraz wie, jaki budżet pieniężny musi na to po prostu przedstawić. No i taka analiza przede wszystkim w szczegółach opisuje nam poszczególne procesy, funkcjonalności i to, jak dokładnie ma działać system.
A w przypadku wdrożenia zwinnego?
To jest, chciałem tu jeszcze zwrócić na jedną rzecz uwagę, bo, bo w wypowiedzi Roberta bardzo często pada właśnie to słowo analiza robi, analiza opisuje, analiza ustala i tak dalej. To jest właśnie ta domena kaskady, której nie ma w zwinnych metodykach. W zwinnych metodykach jest, to jest jeden z pryncypiów zresztą manifestu Agile, który jest metodyką zwinną. Tam jest wyraźnie zaznaczone, że działające funkcjonalności są ważniejsze niż rozbudowana dokumentacja. Stąd też właśnie my nie mamy takich jakby szczegółowych opisów, natomiast określa, są określone pewne jakieś funkcjonalności, które po prostu, tak jak już wcześniej powiedziałem, na podstawie gdzieś tam jakichś ustaleń tworzymy, tak? W trakcie trwania sprintów czy też iteracji, bo to się różnie nazywa, my po prostu przekazujemy poszczególne funkcjonalności klientowi. Co ważne, on już może na tych pewnych funkcjonalnościach pracować, a my rozpoczynamy w tym momencie kolejny sprint, czy tam kolejny etap, kolejną iterację. Klient już ma jakąś działającą część systemu, już na niej pracuje, a my sobie po prostu tworzymy nową funkcjonalność. No i ten proces tak naprawdę powtarza się tyle razy, ile jest jakichś tam wyszczególnionych tych funkcjonalności, które są do zrobienia.
Czy ja dobrze rozumiem, bo teraz próbuję przyjąć perspektywę klienta, że w przypadku wdrożenia zwinnego kontaktujecie się z klientem bardzo często, a w przypadku wdrożenia kaskadowego y, kontaktujecie się raz podczas analizy i potem odbieracie, znaczy dostarczacie całość, tak?
<clears throat> Bardzo ważne jest to, żeby podkreślić, że ideą zwinnych metodyk jest ścisła współpraca z klientem. Współpraca zespołu deweloperskiego i klienta, tak? Ten kontakt musi być często i musi być częsty, no bo tak naprawdę podczas tworzenia funkcjonalności weryfikujemy ich poprawność. My testujemy już z klientem te rozwiązania, żeby zaraz mu je przekazać, tak? Dlatego właśnie jest potrzebny ten bieżący kontakt praktycznie non-stop.
No rzeczywiście jest tak, że jeżeli chodzi o kaskadowe podejście, tutaj ten kontakt też jest, ale już jest w mniejszym stopniu, tak? No przede wszystkim analiza nam przedstawia to, co mamy zrobić i na jej podstawie są wykonywane prace dla klienta. Natomiast ten kontakt odbywa się gdzieś na przykład, nie wiem, przy odbiorze, przy odbiorze pewnych etapów albo na poziomie koordynatorów projektu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi już o takie czynności związane z, nie wiem, z rozpoznaniem funkcjonalnym, jakie powinno się znaleźć w systemie, to już mam wszystko opisane w analizie.
No to żeby tak spojrzeć na to, szczerze mówiąc, pomiędzy jedną metodą a drugą, nie, to tak naprawdę ten kontakt, jakby wziąć tak sumować, nie, to on będzie gdzieś tam podobny, tylko że w kaskadowych metodykach jest bardzo duże natężenie kontaktu tego na początku, prawda, gdzie my tego tak naprawdę nie mamy na samym początku, bo my sobie to rozciągamy przez cały projekt, nie?
Mhm.
Ale jakby tak to wziąć, sumować, to, to tak naprawdę ten kontakt jest i tu, i tu, nie?
Będzie podobnie.
Tylko troszeczkę przybiera inną formę.
A teraz spróbujmy opowiedzieć o wdrożeniu kaskadowym i zwinnym, ale nie w teorii, tylko na przykładach. Na... Pomyślcie o branżach, w których stosowaliście dane wdrożenie.
Yy... No, bardzo często nasze systemy wdrażamy w branży budowlanej, gdzie robimy takie systemy do zarządzania projektami. No i tak naprawdę to cała zabawa, bo to jest, tak, tak, cała zabawa, bo to jest forma pewnej zabawy.
Zwinnie.
Zaczyna się od spotkania z klientem i jakby wyciągnięcia informacji, jakie klient ma potrzeby, nie? No i wtedy potrzeby, problemy, to różne są sposoby, żeby wyciągnąć te informacje, bo na podstawie tego powstaje jakiś plan funkcjonalności, które chcemy dla klienta przygotować, tak? I wtedy przygotowujemy opis tych funkcjonalności. To nie są rozbudowane opisy, to raczej są takie opisy w postaci kryteriów akceptacji, czyli jak dana funkcjonalność zadziała. To są takie historyjki użytkownika, które pokazują, Jak się będzie zachowywała dana funkcjonalność. No i w tym momencie, jak mamy ileś tych funkcjonalności, to dzielimy sobie to na poszczególne etapy. I klient często ustala, w zasadzie to zawsze ustala priorytety, tak?
Od czego zaczynacie?
Bo dokładnie, dlatego że w toku gdzieś tam rozmów na samym początku z klientem, jakby klient wyrzuca z siebie wszystkie swoje potrzeby, problemy i tak dalej. Potem gdzieś tam to się składa w jakąś logiczną całość, no i teraz klient decyduje, od czego by chciał zacząć. I właśnie w tych projektach budowlanych często jest tak, że no, tak naprawdę trzonem takiego systemu jest moduł tych projektów. Tam, gdzie klient ma możliwość wprowadzenia tego projektu, tam, gdzie ma możliwość podzielenia go na etapy, zaplanowania prac w tym projekcie. Ale co ciekawe, nie zaczynamy pracy od tworzenia tego właśnie modułu, tylko uruchamiamy najpierw moduł związany z rejestracją pism, czyli pisma przychodzące, pisma wychodzące, faktury kosztowe. I co? I klient już ma gotową część systemu, funkcjonalną, może rejestrować wszystkie dokumenty w systemie, a my w tym momencie zaczynamy pracę i tworzymy ten trzon projektowy. Chociaż klient już wcześniej pracował na tym systemie. To też pozwala, że klient spojrzy troszeczkę z innej też perspektywy i może wprowadzić pewne zmiany do tych swoich wymagań, bo już wie, jak system działa. On już trochę na nim popracował, ma już jakieś pomysły, że a słuchajcie, to można by było w, tutaj jeszcze coś wymyślić lepszego, bo, bo myśmy już zauważyli, że tak to działa, powiedzmy w tym module coś się już zrobili. No i, i to w tym momencie jakby powoduje, że ten moduł projektowy jest jeszcze lepszy, jest wygodniejszy przy wykorzystaniu przez klienta. No i co? I klient w tym momencie dostaje ten moduł i on może już zacząć podłączać te dokumenty, które zarejestrował wcześniej. Czyli może już sobie rozpisać pro-, projekty na etapy, może do nich podłączyć dokumenty, może je rozliczyć fakturami kosztowymi. Jest to jakaś wartość biznesowa, a my dobudowujemy kolejny moduł. Na przykład do zarządzania sprzętem budowlanym, narzędziami. I po prostu z takich klocków dokładamy funkcjonalności, dokładamy, dokładamy. Takie wdrożenie tak naprawdę może trwać wiecznie, dlatego że te wymagania non-stop się pojawiają. Tak klient pracując na systemie, on widzi, jakie on mu daje możliwości i wpada na pomysł, to jeszcze ten proces obsłużymy, a to jeszcze ten, tak? Dlatego to taka zabawa w zasadzie, która daje bardzo wymierne korzyści firmie, która się zdecydowała na wdrożenie takiego systemu.
Mówiłeś o firmie budowlanej, a we wdrożeniu kaskadowym, jakie, Robert, przychodzi ci? Jaka, jaka branża?
No, wdrażanie w różnych branżach tak naprawdę, jeżeli chodzi o podejście kaskadowe. Czy firma produkcyjna, czy firma handlowa na przykład.
Wdrożenie ma swój plan, tak? Czyli jest analiza przedwdrożeniowa, jest wdrożenie, start systemu, są szkolenia, start systemu i asysta, tak? Przykładowo, jeżeli chodzi o analizę, spotykaliśmy się z ludźmi w siedzibie klienta, tak? I tam zbieraliśmy poszczególne ich wymagania co do systemu. Oni oczywiście te swoje wymagania opierali głównie o to, jak pracują do tej pory. Przykładowo firma miała dwa działy. Dział obróbki maszynowej, gdzie wycinała różne rzeczy z blachy i na podstawie tych elementów potem dział montażu montował różne urządzenia. Więc spotykaliśmy się z ludźmi i z tego działu, i z tego działu, zbieraliśmy te wszystkie informacje, które oni oczekują od systemu i na tej podstawie po prostu tworzyliśmy ten dokument analizy.
A czego oczekiwali?
Oczekiwali na przykład tego, żeby mogli sobie rozplanować i zharmonogramować poszczególne etapy produkcji, tak, czyli
Czyli na przykład jak y, mówiłeś o blachach, to ten harmonogram jak chcieliby, żeby wyglądał w systemie?
tak.
Że w momencie, kiedy mają zamówienie, zaczynają produkcję, to jak jest kolejny moduł?
No kolejnym etapem jest zlecenie produkcyjne, tylko tak, to pierwsze zlecenie produkcyjne jakby miało nam, miało firmie pokazać, na kiedy może zostać wy, wykonany dany, dane urządzenie, tak, natomiast jeszcze, wcze-, jeszcze później, czy też wcześniej, dział obróbki mechanicznej musiał dostarczyć podzespoły, żeby to urządzenie zostało zmontowane.
Jak to kaskadowo poukładaliście? Bo masz zebrane y, oczekiwania od dwóch działów.
No i tak, no i to jest ten pierwszy etap, który się wiąże z analizą.
Mhm.
Przykładowo w firmie produkcyjnej, w której wdrażaliśmy E R P, um, firma zajmuje się y, produkcją urządzeń termostatycznych, tak? I tam są dosyć y, rozległe te y, ich procesy, które ogarniają tak naprawdę kilka działów y, jednocześnie. Przykładowo klient składa zamówienie na urządzenie i następnie dział realizacji zamówień po prostu zleca do działu produkcji jakby zaplanowanie takiego, takiej produkcji tego urządzenia. Ale teraz dział produkcji potrzebuje mieć poszczególne detale, aby to urządzenie ze sobą zmontować. W związku z tym zleca do kolejnego swojego działu produkcyjnego wykonanie tych detali, tak ich wyprodukowanie. Na dodatek musi zlecić firmom zewnętrznym wykonanie jakichś tam usług związanych, nie wiem, z elektroniką, z przygotowaniem jakichś elementów, które też będą potrzebne do produkcji. Musi też zaopatrzyć magazyn w odpowiednie surowce. No i teraz podczas takich spotkań musieliśmy to wszystko szczegółowo opisać, przeanalizować, zweryfikować z klientem, czy wszystko się zgadza. Na tej podstawie mogliśmy dopiero przejść do kolejnego etapu, czyli wdrożenia tego systemu. No wiadomo, wdrożenie na podstawie tej analizy, następnie szkolenia użytkowników, na których też wychodziły różne detale, które okazywały się, że nie do końca są zgodne z ich oczekiwaniami.
I na bieżąco gdzieś tam te detale były poprawiane, aż do momentu, gdzie klient stwierdził, że właśnie tak o to mu chodzi, tak ma wyglądać proces, to ma uzyskać od produkcji dział realizacji zamówienia, znowu dział produkcji wie, na kiedy dostanie materiały i detale od drugiego działu, w którym są one produkowane, więc mogliśmy po prostu przejść dalej już do startu systemu i czy też szkoleń dalszych startu systemu i ewentualnie tam wspomagania po starcie, no w, ty, w tych działach produkcyjnych głównie.
Czy ja dobrze rozumiem, że każdy system można wdrożyć albo tak, albo tak? Co o tym myślicie? Czyli mm, kaskadowo bądź zwinnie?
Metodyki zwinne pozwalają prowadzić mi projekty, w których nie ma na samym początku sprecyzowanej jakiejś tam wizji, nie? I gdzie, gdzie wtedy zakładamy, że podczas prowadzenia prac wyjdzie nam wiele zmian. No i właśnie tak często wygląda to tworzenie oprogramowania. Dlatego podczas tworzenia często wykorzystuje się metodyki zwinne. Klient nie ma jeszcze dokładnie sprecyzowanej wizji i funkcjonalności, których gdzieś tam oczekuje. Znaczy on wie, że czegoś potrzebuje, tylko że nie za bardzo wie, w jaki sposób to ma wyglądać. Tak? I, i teraz właśnie dzięki temu, że, że raz ten kontakt z tym klientem jest częsty, tak, że my wytwarzamy to i od razu mu pokazujemy jakieś efekty, powoduje, że ta wizja, ona się klaruje, nie, podczas pracy nad poszczególnymi funkcjonalnościami i klient zaczyna dotykać tego systemu, dotykać tych elementów, coraz więcej też zaczyna rozumieć i, i, i lepiej precyzuje swoje kolejne wymagania. Dlatego właśnie przy tworzeniu oprogramowania zdecydowanie według mnie te metodyki zwinne sprawdzają się najlepiej.
No nie wiem, w E R P-ach przyjęło się, że jakby ta metodyka kaskadowa to jest ta jedna, jedyna słuszna droga. Najbardziej się sprawdza, tak? Między innymi dlatego, że jest to jednak system gdzieś zamknięty, który ma skończoną ilość swoich funkcjonalności, jest przewidywalny i jakby ta metodyka jakby po prostu najbardziej się w-, sprawdza w, w prowadzeniu wdrożeń E R P-owych. O, w ten sposób to może ujmę.
A w których momentach wdrożenie zwinne, jeśli takie są oczywiście takie momenty, może się spotkać z wdrożeniem kaskadowym? Zdarzyły się Wam takie historie?
Jasne, bardzo często zdarzają się takie sytuacje, przynajmniej jeśli chodzi o te wdrożenia, w których my tworzymy to oprogramowanie, bo chociażby integrację tych dwóch systemów. Bardzo często to oprogramowanie, które my piszemy, musi się integrować z E R P-em. E R P jest ustawiony kaskadowo, tak? I my wtedy wchodzimy tą, z tym swoim zwinnym elementem w tą kaskadę. No ale to już jest jakby element, który należy przewidzieć właśnie w tej kaskadzie, że w którymś momencie wejdzie tam, jakby wejdą prace, które są prowadzone tą inną metodyką, nie? I to trzeba sobie odpowiednio zaplanować. To przynajmniej tak E, tak to wynika z moich obserwacji, tak, e, przez ileś lat poczynionych.
No tutaj jeżeli chodzi o rzeczywiście integrację, tutaj te metodyki mogą się spotkać, natomiast no, moim zdaniem ten budżet, jakby harmonogram związany z kaskadowym podejściem, no klient ma jednak z góry ustalony i tutaj też gdzieś no musimy się tego trzymać.
Ja mógłbym powiedzieć jeszcze, e, jakby, znaczy inaczej odpowiedzieć na to pytanie w, nie, w nieco inny sposób, bo e, z tego pytania może wynikać, czy te dwie metodyki się spotykają w sytuacji, kiedy dotyczy to dwóch różnych produktów. Można było powiedzieć nawet, że te dwie metodyki czasem po prostu się spotykają dlatego, że projekt jest prowadzony trochę kaskadowo, a trochę zwinnie. I to trzeba podkreślić, że są takie projekty, coraz częściej się takie projekty zdarzają, dlatego że jednak kaskada cechuje się tym uporządkowaniem i klient lubi to uporządkowanie, natomiast ponieważ ciężko mu określić pewne wymagania, no to jest też ta zwinność, tak? I robią się takie miksy tych metodyk i to też może być spotkanie się tych dwóch metodyk.
A jakiś przykład?
No jeżeli tworzymy nasze oprogramowanie i ustalamy etapy wytwarzania pewnych funkcjonalności, to naprawdę każdy ten etap to jest taka mini kaskada.
Mhm.
Zwróćmy uwagę, że ja wdrażając kaskadowo najpierw robię analizę całego systemu, tak? Poszczególnych funkcjonalności, wszystkiego, tak? Określam, kiedy potem to zrobię, w jaki sposób klienta przeszkolę, jak to wytestuję. Natomiast w zwinnym tworzeniu my to tak naprawdę te, te elementy kaskady są, tylko one są zamknięte w każdym poszczególnym etapie, w każdej poszczególnej iteracji. Rozumiesz?
Takie mikrokaskady, czyli to, to, o czym opowiadałeś o dokumentach na przykład.
Takie mikrokaskady, tak. Tak, to są, to są iteracje, zobacz. My najpierw z klientem ustalamy, jak ma działać moduł kancelarii, czyli tak naprawdę robimy tą analizę. My jej nie spisujemy bardzo szczegółowo, tak? No bo tak jak wspomniałem na samym początku, my przedkładamy funkcjonalności nad rozbudowaną dokumentację, ale już wiemy, co chcemy tworzyć, tak? Więc jakby mamy ten etap analityczny. Teraz mamy etap wytwórstwa, czyli coś, co w kaskadzie trwa długo, no bo tam tworzymy wszystkie funkcjonalności. Tutaj tworzymy tylko tą jedną naszą małą funkcjonalność. Potem mamy szkolenia, testy i przekazanie na produkcję, czyli w sensie przekazanie do, do klientowi. Tylko że to się dzieje cały czas w tych poszczególnych etapach, a w kaskadzie to się dzieje gdzieś tam na samym końcu, kiedy teoretycznie wszystkie funkcjonalności systemu są gotowe.
Wyłapaliśmy tutaj pewien moment wspólny. Dlatego chciałabym Was jeszcze zapytać o bariery, a, czyli momenty ograniczające dla danego wdrożenia.
No ja myślę, że wiesz co, to też nie jest kwestia, czy tutaj mówimy teraz o kaskadzie, czy o zwinnych metodykach, bo te bariery, one się pojawiają zawsze. Bo wiesz, to może być bariera wydajnościowa i to nie ma znaczenia, czy będziemy prowadzić projekt kaskadowo, czy nie, w końcu gdzieś tam się okaże, że no, sprzęt nie, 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 nie jest wydajny, tak, i ten system działa wolno, a może być też bariera technologiczna i to też nie ma znaczenia, czy jest metodyka zwinna, czy nie jest zwinna, no bo Chociaż, chociaż wiesz co, w E R P-ach ta technologiczna jest trochę mniej widoczna z racji tego, że w E R P mamy funkcjonalności.
Ale masz też barierę.
No więc tak naprawdę, no jaka tam jest bariera technologiczna? My wiemy dokładnie co, jak ma działać, tak? Natomiast wtedy, kiedy wytwarzamy oprogramowanie, no to może się okazać, że funkcjonalność, którą życzy sobie klient, technicznie nie jest wykonalna. I tutaj może być ta bariera technologiczna, ale ja myślę, że te, tych barier nie rozróżniałbym pomiędzy metodykami kaskadowymi a zwinnymi, bo to chyba nie jest zbyt dobry podział.
A bariera finansowa?
No tak, no jak najbardziej. Jeżeli się okaże, że z analizy wynika, że ten budżet jest dosyć, tego wdrożenia, tak, jest dosyć wysoki, no to tutaj zdarza się, że klient rezygnuje z pewnych etapów, z wdrożenia pewnych funkcjonalności. Tak samo jeżeli chodzi o barierę związaną z porozumieniem z pracownikiem u klienta, tak? Tutaj też czasami jest problem tego typu, że nie potrafi klient przekazać tego, czego on tak naprawdę oczekuje. Więc tutaj też się możemy czasami rozminąć z jego oczekiwaniami.
I właśnie dlatego kaskady pod tym kątem czasem są niebezpieczne, bo jeżeli zostanie źle zrozumiane wymaganie klienta, to w momencie, kiedy my przekażemy cały zrobiony system, to na poprawę może być już za późno. A w zwinnej metodyce to niezrozumienie bardzo szybko wychodzi podczas tworzenia funkcjonalności i jesteśmy w stanie szybko to naprawić.
No tak, no ale jeżeli to niezrozumienie wychodzi, yy, nie wiem, choćby nawet podczas szkoleń, to też jesteśmy w stanie w tym budżecie yy, przewidzieć takie rzeczy jak, nie wiem, konieczność yy, drobnych modyfikacji, albo nawet yy, za zgodą klienta, yy, zmieniając czy zwiększając ten budżet, po prostu cofnąć się o krok i, że tak powiem, dokonać pewnych zmian w tej analizie.
Uchwyciliśmy teraz kolejny ważny moment, który wyznacza nam obszar możliwych kłopotów w danym wdrożeniu. Dlatego chciałabym zapytać Was o atuty każdej ze ścieżek.
Jeżeli chodzi o wdrożenie kaskadowe, tak, czyli metodykę mm, tą kaskadową, to przede wszystkim najważniejsze to klient wie, co dostanie na koniec, wie, kiedy to otrzyma. No i przede wszystkim, chyba dla niego najważniejsze, za ile. Na tej podstawie może oprzeć swój budżet.
Ja uważam, że z kolei w metodyce zwinnej klient ma cały czas wpływ na to, jak ten system będzie wyglądał podczas tworzenia i bardzo szybko otrzymuje funkcjonalności, które realizują cele biznesowe. On nie musi czekać na zakończenie analizy, zakończenie projektowania i tak dalej. On już dostaje jakąś korzyść biznesową. Dzięki temu te, te środki, które on wydatkuje, one już zaczynają się zwracać.
Czyli w przypadku wdrożenia kaskadowego klient ma pewność tego, kiedy i za jaką cenę otrzyma system. A w przypadku wdrożenia zwinnego klient bierze udział w każdym etapie budowania tego systemu i w każdym etapie ma na niego wpływ. Na co jeszcze chcielibyście zwrócić uwagę?
No, w przypadku kaskadówki tak samo, no, klient ma pełną kontrolę, tak, bo jakby na bieżąco jak jest rozliczany z prac wykonywanych, ma, głównie chodzi mi o kontrolę nad budżetem, tak? Wie, na jakim jest etapie podczas wdrożenia, ma informację, że w tym i w tym terminie został ukończony taki etap, wie, ile już za to zapłacił, ile mu zostało do końca etapów, czy, czy całe wdrożenie jest spóźnione, czy idzie zgodnie z planem i tak dalej. Więc tutaj ta kontrola pod kątem no, jakby terminowości i kosztów budżetowych jest utrzymywana.
Ja jeszcze <clears throat> chciałbym zaznaczyć, że klient powinien mieć świadomość, żeby jednak znaczną tą część budżetu przeznaczyć na tą analizę wdrożeniową, jeżeli jest kaskadowa, jeżeli jest kaskadowe wdrożenie, dlatego że tak naprawdę to się potem zwraca. Im lepiej jest przeprowadzona analiza, to ten, ten, to, to wdrożenie kaskadowe potem jest szybkie, łatwe i przyjemne.
Na tym kończymy rozmowę na przyjemności o rodzajach wdrożeń, a do których kluczem w obu przypadkach jest analiza, robiona w różny sposób. Zapraszam Państwa do wysłuchania naszych kolejnych podcastów, a Wam za rozmowę.
Jeszcze raz dziękuję.
Dzięki uprzejme.